Siemanko, z tej strony BlackHeroes, a to jest już kolejny odcineczek, kolejna mapka z naszych tutaj podbojów w zombiakach, w Black Opsie trójeczce, w sporcie na PS5 z PS4. Tak, i dzisiaj kolejna mapka, czeka nas kultowe bagna śmierci, czyli przed nami, uwaga, uwaga, Shi no Numa, zwykłe pożerane przez robaki, zwłoki pożerane przez robaki, bagno pełne owadów, setki nieumarłych z armii imperialnej, wybierz taktykę i walcz o swe życie. Także jedziemy od razu z grubej rury. Tu mamy, widzę, całą mapkę, tu jest to, gdzie jest ten może... Aha, tam jest, dobra. Okej, czyli wiemy, gdzie się kierować. Ciekawe, jaką postacią będę, bo tu mamy już naszych bohaterów. W tamtych częściach też już są, ale... Chyba Nikolaj, z tego co widzę po... Wiecie, to są gabblegumy. Kurde! A, tu, dobra. Nie. Nie tu. Gdzie tu mogą być gabblegumy? A, tu są. Dobra, co trafimy? Koagulant. Czas wykrwawienia zostaje wydłużony. Dobra, to na razie naszym pierwszym celem będzie na pewno dostanie się do Jaggera. Potem podejdziemy sobie... Potem sobie się skierujemy ku... Gdzie oni jeszcze wychodzą? A, tu wychodzą, tak? Później się zbliżymy, żeby sobie ogarnąć, gdzie jest zasilanie. I na końcu dopiero...
Only have a few kills left.
Dobra. Quick revive. No przyda się nam w sumie, ale lepiej weźmy na razie broń ze ściany jakąś fajną. Co my tutaj możemy mieć? Oh my goodness. Dobra, jest. Tutaj mamy... Shivę? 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 Kuma? Jakaś fajna, lepsza od tej co mam obecnie, czy? W mgnieniu oka, poruszanie się. Nie, to nie musi być. Dobra. Dobra.
They're out, zombies!
Dobra, łatwe punkciory wpadają. Tu dziura jest. Nie fajnie, że tu jest dziura. Właśnie z którąś z tych dziur nasi przyjaciele sobie kurwa weszli. Dobra, w sumie tego Quick Revive'a możemy wziąć, w razie czego nam się przyda. Chociaż powinniśmy bardziej iść w tego... w Jaggerka. Ale dobra. Dobra, przeczekamy tą rundę jeszcze. Raczej taka straszna nie będzie. Poubijamy sobie tutaj koleżków. Tu już lezą, widzę, z dołu. Tu widzę, atakują już powoli. O, siema. Siemanko. Nie ma tak łatwo, przyjaciele.
By the power of the Illuminati!
Czy już był ostatni? Jesteś... A, nie. Chyba jest ostatni, no. Dobra, to niech on sobie tak pochodzi. On mi trochę tutaj ułatwi. Czwarta runda, to myślę, że można bez problemu tam sobie na dół iść. Dobra, tu mamy odbudowane. Tutaj. Gdzie jest nasz koleżka? Gdzie on zniknął? A, gdzieś za mną jest. A, tu. Chodź, Stasiu. Idziemy sobie na dół. Nie, nie idziemy jeszcze do skrzynki. Najpierw sprawdziliśmy sobie, gdzie tu jest zasilanie. Najpierw otworzyć bramę, aby... Zasilanie, zasilanie. Gdzie ono jest? Gdzie ono może, kurde, być? Bardzo bym chciał wiedzieć, gdzie ono jest. O, tu są plany. Flogger lub Lightbox gdzieś tu. Czyli według mapy... A, bo tu są nazwane te miejscówki, czyli tu jest Flogging, Doctor Quarters tam było. Tutaj stąd zeszliśmy. Nie.
To jest jakby druga strona, tak? Trzeba patrzeć, gdzie mi się koleżka zrespi. Cicho tam, Stasiu. Dobra, chwila. The Flogger. Fish. Doctor's Quarters tu byłem. The Flogger. Czyli tam, gdzie jest... Czyli gdzieś za tym. Mhm. Czyli tu jest dopiero zasilanie. Gems, dobra. Dobra, to ja idę, wracam na górę na razie. <clears throat> Chociaż nie, na górze może być... Ale dobra, tu mamy ammo, zaraz się dokupimy. Co to jest? Nie, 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 nie.
I need ammo!
No, I need ammo, to prawda. Kurde, w takim miejscu się wrzuciłem, że broń mam w ogóle po drugiej stronie. Ja w ogóle jestem po drugiej stronie. A jak mnie chłopaki zaatakują, to będziemy w piździe, za przeproszeniem. W takim miejscu się kurwa ustawiłem, za przeproszeniem, że...
Oh no, I need ammo!
No i nie fajnie jest. Dobra, jeszcze nie jest tak tragicznie. Ale to jest kurwa ryzyko. O Jezu. Granat.
I need ammo!
Ała. O Jezu.
This contraption looks like something I would have made.
A. No super, sam się pierdolłem granatem. A, bo przecież to wyrzuca granaty, no. Dobra, trzeba gdzieś tam rzucać. Alem się wpakował, o kurno. Dobra. Mam poważny problem. Mamy bardzo poważny problem. Nie mam broni. Znaczy, mam broń, ale nie mam amunicji.
Wiecie, jeszcze to pojedyncze, to ja sobie poradzę. Dobra. Dobra, teraz sobie poradzimy. Odsunąć. Dobra. Zorganizowaliśmy, czyli można iść tam w sumie, sprawdzić, gdzie jest kochany Juggernaut. Bubblegum. Tu są drzwi. Z MP40. A co? Opcja na zakup. Ej, w sumie tu nie jest zła miejscówka tak naprawdę. <clears throat> Dopóki nie otworzę tych drzwi, to zombiaki nic mi nie zrobią.
I don't need to get paid for this pleasure.
Cześć.
More medicine for the patients!
To troszeczkę sobie nakosimy tych punkcików. Chodźcie, chłopaki. Dobra, jest ładnie to wchodzi. Ładnie to wchodzi naprawdę. Dobrze, że było to przeładowanko. To gdzie tu jest Juggernaut? To jest pytanie zasadnicze. Bo bardzo, to bardzo jednak bym go wziął. O, oj, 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 oj. Spokojnie, nikogo z was, chłopaki, nie pominąłem. Nie wiem, po ile to jest trzeba pocisku? Po 8? Po 8, tak. Trochę się boję tam iść, bo nie wiem, czy kurwa, za przeproszeniem nie spotkam jakiegoś przybysza, którego nie chciałbym spotkać. No tu jest skrzynia, ale... A, tam był Quick Revive. Tu był gdzieś Quick Revive. Wolę go wziąć, żeby w razie W mi się nic nie stało. No i szukać, gdzie tu jest... Też jak tak będę latał jak pogubiony, że tak powiem, to... Dobra, może przejdziemy tu. Przy te drzwiczki. Będę wyłazić z dołu, ale... Nie potrzebuję się dostać do...
Sliding It's so much fun!
Czy gdzieś tu coś będzie? Juggernaut, proszę dajcie! Jugger, proszę! Ojej, dziękuję ślicznie. To też jest takie porąbane pomieszczenie. No dobrze, że miałem quick revive'a.
I've got nothing to wear!
I idź się stąd. Już. Adios, Paweł.
Boom!
Tylko 400? No dobra, znowu trzeba iść do quick revive'a. No bo inaczej zginiemy, a ja nie chcę zginąć, a jest dobra runda. Znaczy dobra, no nie jest wysoka runda, ale możemy zginąć, jednak walenie się. Pieski!
Poor puppies! They know no better.
Pieski! Czy może dupy tragedii nie być? Mam dobrą broń na nich, więc nie jest źle.
Damn it, we should be training them, not killing them.
Ilu was jeszcze?
These are very big dogs.
Końcówka.
Thank you, Dark One.
Dobra, trzeba iść do góry teraz. Jak ja tu właziłem na tą górę? Dobra, z tej strony. Po tego Quick Revive'a po raz enty. Ja nigdy nie wezmę tego Juggernauta. Dobra, trzeba kupić jakąś broń. Nawet ze ściany, ale trzeba coś kupić, bo będzie lipa straszna. Idźcie stąd. Idę do mojej miejscówki i się walczę, tam nic nie zrobią jako tako. Mogę co najwyżej jakoś tam próbować obejść, ale tak to mi nic nie zrobią, bo specjalnie. Żeś tu z kitrem będzie dobrze. Idź stąd. Kurde, jesteście już bardziej wytrzymali, nie fajnie. Dobra, ja wchodzę do środka, walę was. Chodźcie chłopaki, zabawimy się.
No i dziękuję bardzo, panowie.
Did you see it? What lights!
Z 1300 MP40 tu Speed Cola jest. No ale najpierw wolę jednak tego Jaggerka mieć i jednak mimo wszystko. Dobra. Będzie mnie stać? Nie będzie mnie stać. Nie będzie mnie stać na Jaggerka. Słabiutko, panowie. Proszę państwa, bardzo słabo, bardzo słabo. Mamy Quick Revive'a. Fajnie by było mieć jeszcze właśnie Jaggereczka. Dobra, robimy run. Ho, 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 panowie. Koledzy moi, przyjemni. You did a quick revive. Ja chcę stąd wyjść. O, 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 dobrze idę. Ja was też. Idźcie stąd, proszę stąd iść. Bo ja chcę żyć, zostaw mnie.
Yeah, I need the juggernaut tonight.
No idźcie stąd. Kurde, się zagubiłem. No żeż w dupę węża, no a było tak blisko.
Good. The service to the Illuminati can continue.
O, odsuń się stąd. Idź stąd, powiedziałem.
Do not touch me, Schweinhund!
No i nie no. No i słabo. Bardzo słabo. No dobra, no to w takim razie na tej rundzie mam nadzieję skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że w kolejnych rundach będzie coraz lepiej, w kolejnych mapkach. Także ja wam za ten odcinek dziękuję. Widzimy się w kolejnych, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, na pewno będziemy starali się większe, większe rundy zrobić, także no. Ja wam dziękuję. Życzę wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności jakiej porze mnie oglądacie. I pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, dać dzwoneczek. Ja się z wami żegnam. Na razie, do następnego. Cześć!